To można by było kiedyś stalkera.
Zajebisty polan.
Kurwa, stary w bunkrach.
Stalker.
Tutaj wiesz, zapach ścieków jest w ogóle.
Premium. Stalker. Tutaj.
Tutaj to.
Jest coś?
Już mogę nagrywać.
To idziemy tędy.
Nie napierdalać, bo zaraz będzie, już jesteśmy spaleni.
No wiem, wiem.
Ej, bo wy coś wymyślaliście dla maku?
Co? Nie, nie. Jeszcze nie.
To musimy się zgadać, bo u nas też są takie ruchy.
A Wiara idzie też na ten, na...
No, coś musimy zrobić.
Ja mu zaraz albo wymyślę.
Ja jestem trupem, tylko mi ten, szmatka wyleciała, jak mnie ciągnęli. Musimy tu wszyscy zrobić.
Tu jarząbek odbiór. Oni są w tym budynku, tak? Na pewno.